Poznaj mieszankę B G dwa Milkway Tetra przeznaczoną do intensywnej produkcji zielonej masy w Twoim gospodarstwie. Mieszanka w połączeniu z koniczyną czy na przykład lucerną jest gwarancją niezwykle wysokich plonów. B G dwa Milkway Tetra jest także bezkonkurencyjna w zabiegach podsiewu i renowacji użytków zielonych. Okres użytkowania mieszanki to dwa do trzech lat. Mieszanka B G dwa Milkway Tetra składa się z dwóch gatunków traw. Głównym komponentem jest życica mieszańcowa. Trawa ta w optymalnych warunkach kiełkuje od dziesięciu do czternastu dni po siewie. Pozwala na szybkie zadarnienie i lepsze wykorzystanie stanowiska. Uzupełnieniem jest życica trwała, trawa bogata w cukry, trawa wieloletnia, która pozwala na wydłużenie okresu użytkowania mieszanki. Ten gęsty łan to B G dwa Milkway Tetra. Zwarta, prawidłowo odżywiona ruń pozwala w ciągu roku zebrać nawet cztery pokosy niezwykle cennego materiału paszowego. To właśnie dlatego B G dwa Milkway Tetra zyskała uznanie wśród wysokowydajnych gospodarstw mlecznych w naszym kraju.